Dzień dobry. Jutro mamy walentynki. W moim odczuciu jest to świetny pretekst do tego, aby zaprzyjaźnić się albo bliżej zapoznać z praktyką, która nazywa się medytacja miłującej dobroci. Dlaczego w moim odczuciu warto pochylić się nad tą, nad tą praktyką? Ponieważ życzliwość, głęboka serdeczność, przyjacielskie nastawienie, bezwarunkowa i bezinteresowna dobroć są równie ważne co miłość, o ile nie ważniejsze. Dlatego, że prawdziwa, głęboka miłość bez nich tak naprawdę chyba nie może istnieć. Może być pożądanie, może być zauroczenie, ale jeśli nie ma w tym przyjaźni, życzliwości, serdeczności i dobra, to ma dość kruche fundamenty. Warto zatem sprawdzić, jak u nas z tymi wartościami jest, czy rzeczywiście umiemy nimi obdarzać bezinteresownie i wszystkich. A im więcej będziemy się w tym ćwiczyć, im bardziej będziemy rozwijać te właściwości w sobie, tym staniemy się lepszymi ludźmi i tym lepszy wpływ będziemy mieli na wszystko, co nas otacza, także na innych ludzi. Medytacja miłującej dobroci jest prostą praktyką. Znaczy jest prosta i trudna równocześnie, bo wydawałoby się, że nie ma nic prostszego niż pożyczyć komuś wszystkiego dobrego. Ale kiedy przychodzi co do czego, okazuje się, że często są to puste słowa, puste slogany i nic więcej za tym się nie kryje. A w tej praktyce chodzi o to, aby przywołać do siebie takie głębokie uczucie właśnie życzliwości, czegoś dobrego. To może być na przykład wspomnienie. Jakieś wspomnienie sytuacji, osoby, zdarzenia, czegokolwiek, co przywołuje uśmiech na twarzy, co sprawia, że w okolicy serca robi się ciepło i miło. I tym uczuciem będziemy obdarzać najpierw siebie, potem kogoś bliskiego, a potem coraz szersze kręgi coraz mniej znanych sobie osób. Ale do tego za chwilę przejdziemy. Zaczynamy od siebie, czyli od osoby najważniejszej w, nas, w naszym życiu. Jeśli zaopiekujemy się sobą, jeśli nauczymy się szanować siebie, nauczymy się dawać sobie dobro i życzliwość, i serdeczność, i odpowiednią troskę i czułość, to samo będziemy mogli z łatwością przenieść na innych. Jeśli sami zaniedbamy się w tym obszarze, trudno nam będzie obdzielać innych ludzi tak prostymi wydawałoby się rzeczami, jak życzliwość czy serdeczność, ale okazuje się, że to wcale tak łatwo nie przychodzi. Na pewno nie w takim wymiarze, w jakim by mogło. Zaczynamy zatem od siebie. Jeśli macie ochotę, to możemy wykonać taką próbną praktykę miłującej dobroci. Oczywiście to będzie wersja bardzo skrócona i instruktażowa, natomiast wy w dowolnym momencie możecie sobie już to wykonać we własnym tempie. To może potrwać nawet godzinę, ale nie musi. Zróbcie to tak, abyście czuli, że to ma sens, że to jest naprawdę wykonane z pełnym zaangażowaniem, z uczciwością, szczerością wobec samych siebie. I kiedy poczujecie się zmęczeni albo zniechęceni, to przerwijcie, bo to nie jest katorga, to nie jest obowiązek przykry. To ma być świadoma wewnętrzna praktyka, właśnie połączona z tymi wzniosłymi, szlachetnymi emocjami, uczuciami, tymi najpiękniejszymi uczuciami, które w sobie nosimy. Oprócz tych emocji czy uczuć wdzięczności, przyjaźni, ciepła, serdeczności i tak dalej, będziemy też sobie wysyłać pewne życzenia. One mogą być, dobrze, jeśli będą krótkie i konkretne, mogą dotyczyć tego wszystkiego, czego potrzebujecie, czego wam brakuje. Czyli to mogą być życzenia oczywiście w bezpośredni sposób przekazane, czyli obym był szczęśliwy, obym była zdrowa, obym zaznała spokoju, obym był odważny i tak dalej, i tak dalej. Ja nawet przygotowałam taką krótką ściągę, żeby pokazać wam mniej więcej, jakich sformułowań, jakich formułek najczęściej się używa, ale niech to będzie tylko wskazówka, to czy inspiracja. Nie trzymajcie się tego kurczowo, ale na przykład może takie życzenie brzmieć tak: obym miał, obym miała się dobrze, oby spotkało mnie wszystko, co najlepsze, obym był wolny od cierpienia, obym był wolny od choroby, obym była wolna od smutku, obym była pewna siebie, obym był pełen spokoju, oby wypełniała mnie radość, obym był wolny od lęku, obym czuła się bezpiecznie. Jak widzicie, życzenia dotyczą pewnych bardzo podstawowych spraw, takich, dzięki którym my możemy dobrze funkcjonować w świecie, które zapewniają nam poczucie dobrostanu. I to będzie punkt wyjścia. Możemy wykonywać tę praktykę powtarzając jedno z tych życzeń albo kilka z nich. Możemy je oczywiście z czasem zmienić, ale zdecydujmy się na to, zanim podejmiemy praktykę. I kiedy usiądziemy w pozycji medytacyjnej, wyrównamy oddech. Pamiętajcie proszę o tym, by wykorzystać jeden z dwóch oddechów, czyli albo taki, który bardziej wyciszy i uspokoi, kiedy wydech jest mniej więcej dwa razy dłuższy od wdechu, albo oddech medytacyjny, kiedy wdech i wydech są równej długości.
Między wdech i wydech wprowadzamy krótkie pauzy. To nie ma być mechaniczne, to nie ma być automatyczne. Robimy to w pełnej świadomości i z pełnym zaangażowaniem. Zatem zamknijcie oczy, jeśli oczywiście chcecie wykonać taką próbną medytację teraz. Możemy spróbować tego razem, czyli zamykamy oczy, wyrównujemy oddech, wzbudzamy w sobie to poczucie życzliwości, serdeczności, dobroci, takiej bezinteresownej, czystej i szlachetnej. Kiedy odnajdujemy to w sobie, wypowiadamy w myślach bądź na głos życzenie. Na przykład, obym był zdrowy. Robimy wdech, powtarzamy sobie to życzenie i razem z wydechem wysyłamy. Tym razem wysyłamy do siebie, czyli w kierunku swojego serca na przykład, albo wyobrażając sobie siebie, swoją sylwetkę, wysyłamy to życzenie z tymi dobrymi, ciepłymi, szlachetnymi uczuciami życzliwości i przyjaźni. Takiej głębokiej duchowej przyjaźni. Powtarzamy to z każdym oddechem pięć, dziesięć, piętnaście razy, jak Wam będzie wygodnie. To też nie chodzi o to, żeby się ścigać, żeby się zmuszać. To ma być naturalne i zgodne z możliwościami na ten dzień. Kiedy wykonamy dziesięć piętnaście takich oddechów, osadzamy się w uważnej obecności, jesteśmy tu i teraz i obserwujemy, co się stało. Co się zadziało w ciele, co się zadziało w głowie, co się zadziało na poziomie emocji, a może jeszcze gdzieś coś poczujemy. Obserwujemy to. Nie nadajemy temu znaczeń, nie staramy się tego zrozumieć, to jest jakie jest. Obserwujemy i akceptujemy. Kiedy będziemy gotowi, możemy przejść, przejść do drugiego kroku. Teraz wyobraźcie sobie, proszę, osobę, która jest Wam bliska i której dobrze życzycie. Wyobraźcie ją sobie dokładnie i te same życzenia, bądź możecie dodać coś, co tej osobie akurat w tym momencie jest jeszcze potrzebne, ale to mm, jeśli nie wiecie, co to może być, niech to będą dokładnie te same życzenia, które wysyłaliście sobie. Chodzi o to, żeby przekazać je z tak samo silnym przekonaniem, zaangażowaniem, uczciwością i on, by, były one równie ciepłe i życzliwe, co wtedy, kiedy wysyłaliśmy je do samych siebie. I znowu z każdym wdechem Wypowiadamy życzenie, obyś był zdrowy, obyś była zdrowa i wysyłamy razem z tymi uczuciami życzliwości, przyjaźni i dobra. I powtarzamy to pięć, dziesięć, piętnaście razy. Również możemy wysyłać jedno życzenie, możemy wysyłać ich kilka. Kiedy skończymy, znowu wracamy do tu i teraz. Zanurzamy się w uważnej obecności i obejmujemy świadomością swoje ciało i swój umysł i badamy, co się stało. Jak się teraz czujemy, może coś się pojawiło, może coś zniknęło. Każdy z nas odkryje coś innego. Warto to badać. Ale nie oceniać. Przyjmować, że jest jak jest. Co najwyżej będzie to jakimś drogowskazem, co można jeszcze zmienić, nad czym można popracować. I to była ta łatwiejsza część praktyki. Łatwiejsza i przyjemniejsza. Teraz przechodzimy do czegoś, co będzie wymagało u niektórych z nas dużo większego wysiłku, ponieważ dokładnie tak samo życzliwie, z takim samym przyjacielskim, pozytywnym nastawieniem będziemy wysyłać życzenia, dokładnie te same, które wysłaliśmy sobie, do osoby, z którą mamy kłopot, do osoby, która jakoś nas skrzywdziła, zrobiła coś, co sprawiło nam przykrość, utrudniła nam życie, zachowała się nie tak, zraniła nas. Nieważne. Chodzi o to, żeby to była osoba, której najogólniej mówiąc nie lubimy z jakiegoś powodu. Jest to trudne, ale jakże uwalniające, jeśli się uda. Wyobraźmy sobie zatem tę osobę i prześlijmy je jej wraz z oddechem te same życzenia, które wysyłaliśmy sobie, co więcej, z tym samym emocjonalnym nastawieniem, z tą samą życzliwością, z tą samą serdecznością, przyjaźnią i bezwarunkowym, bezinteresownym dobrem. Z taką samą dobrocią i czułością, jaką wysyłaliśmy to sobie czy naszym najbliższym. Kiedy wykonamy dziesięć, pięć, dziesięć, piętnaście takich oddechów, ponownie wracamy do tu i teraz, do uważnej obecności i obserwujemy, co się zadziało w ciele, co się zadziało w umyśle, co się zadziało na poziomie naszych emocji, bo to było wyzwanie. Niektórym się udało, niektórzy czuli wewnętrzny opór albo niechęć, albo wręcz złość. To też o czymś informuje, to też pokazuje, nad czym warto popracować.
I poczujcie, co się zmieniło. Obserwujcie swoje ciało, zejdźcie świadomością do ciała, do umysłu, do emocji, do psychiki i do tego, co się zadziało po tym etapie praktyki, po tej części medytacji. Może coś się uwolniło, może coś puściło, a może pojawiło się coś jeszcze innego. Tylko wy znacie odpowiedź. Ostatnia część praktyki skierowana jest do wszystkich żywych istot, do ludzi, których nie znamy, bez względu na to, jak wyglądają, gdzie mieszkają, czym się zajmują, w co wierzą, do zwierząt wszelkiego rodzaju, do tych latających, pełzających, chodzących i pływających, żyjących pod ziemią i w głębinach mórz i oceanów, do wszystkiego, co żyje na tej planecie. Zatem wyobrażamy sobie zbiór tych istot, a pojedynczo lub w grupach, to nie ma znaczenia. Chodzi o to, aby to nie było abstrakcyjne, aby rzeczywiście wyobrazić sobie przedstawicieli przynajmniej tych stworzeń, istot, do których będziemy kierować medytację miłującej dobroci. No tu jedno takie stworzenie przyszło. I ponownie wysyłamy w ich kierunku życzliwość, przyjaźń, dobro, czułość, miłość. Wszystko to, co w nas najlepsze i przesyłamy to wraz z życzeniami. Bardzo często wykorzystuje się taką formułę dla dobra i szczęścia wszystkich istot. Można ją wykorzystać, można stworzyć własną. Wszystko, co żyje, chce być zdrowe, chce być bezpieczne i szczęśliwe. Mam wrażenie, że nie tylko my, ludzie, pragniemy szczęścia, ale jest to właściwość dana wszystkim żywym istotom. Każda pewnie inaczej to definiuje, ale wszystkie do tego dążą. Zatem dzielimy się z całym światem dobrocią, miłością, życzliwością i przyjaźnią. I tyle. Kiedy wykonamy tych pięć, dziesięć, piętnaście oddechów, z którymi będziemy wysyłać wszystkim istotom to, co najlepsze w nas i to, co możemy dać, czyli tę życzliwość, przyjaźń, serdeczność i dobroć, wracamy do uważnej obecności, do tego, co tu i teraz i ponownie obserwujemy, co się zmieniło. Czy jest tak, jak było, czy może jednak jakaś zmiana w nas zaszła. Jeśli tak, to super. Jeśli nie, to też dobrze. Pamiętajmy, że tutaj nie ma efektów ani celów do osiągnięcia. To jest proces. My jesteśmy w podróży, która liczy tysiąc mil, a my właśnie uczyniliśmy pierwszy krok. I ta podróż, ten proces będzie nam towarzyszył przez całe życie. I efekty prędzej czy później się pojawią. Mam nadzieję, że medytacja miłującej dobroci spodobała się Wam, że zechcecie się z nią zaprzyjaźnić, zechcecie ją zaprosić do swojej codziennej praktyki i będziecie się nią dzielić. Będziecie sami praktykować, ale również może pokażecie innym osobom. Im więcej nas, tym lepiej. Jeśli osiem miliardów, no niecałe, prawie osiem miliardów ludzi będzie pracować nad swoją empatią, nad swoim współczuciem, nad swoim współodczuwaniem, nad tym, by być lepszym, to świat będzie cudownym miejscem. I oby tak się stało. Życzę tego Wam i życzę tego sobie. Dziękuję. Dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia.